Witam. Tu wasz leśnik w Beskidach, Andrzej Eisler. No, sezon pomidorowy powoli, nie powoli, tylko późno się skończył w tym roku. No właśnie, jestem pewno ostatni albo jeden z ostatnich razy w namiocie. W zeszłym roku zakończyłem sezon o prawie miesiąc prędzej, bo zaczęły się choroby. A w tym roku niestety wrzesień jest październikowy. Także no to wymusiło, że obrywam dzisiaj wszystkie pomidory. Dosłownie wszystkie. No bo ostatnie noce było nawet dwa stopnie e, tylko na plusie. Pada deszcz od kilku dni. Nawet wczoraj grzyby przestały rosnąć, bo, bo za zimno, za zimno. W tej chwili jest osiem stopni. Rano o piątej było dwa. O godzinie, a w nocy nawet sypał śnieg. O yy, ósmej rano było tylko plus pięć stopni. Teraz po godzinie jedenastej jest osiem stopni. Obrywam pomidory zielone osobno, bo z nich Grażyna zrobi pyszne dżemy. Jeszcze ich trochę jest. No, czerwone i takie dojrzewające. Czerwone to wiadomo, że do, do przetworów i, i bieżącego spożycia. Natomiast te takie, co, co mają szansę dojrzeć, to damy. Mamy fajną piwniczkę, damy do piwniczki. Także będzie dzisiaj już definitywnie zakończony sezon pomidorowy. No uważam, że był trudny, ale w sumie udany, bo, bo trwał długo. Szkoda, że teraz już jest tak zimno, ale i tak już nie, nie, nie zamierzałem za bardzo długo trzymać pomidorów, bo już je ogłowiłem. No zaczął się bardzo trudno. Kończy się <laughs> opadami. Opady takie, że patrzcie, wszędzie stoją koło namiotu kałuże. W pasiece bezruch. Nie wiem, czy już pszczoły się nie zawiązały do zimowli. No bo skoro takie temperatury, jeżeli wczoraj w dzień było siedem, dzisiaj w dzień jest osiem, w nocy temperatura spada jeszcze niżej. Pszczoły są zakarmione.
E, są leczone w tej chwili. Myślę, że one już się powoli będą przygotowywać. Do, no, no już są przygotowane do zimy, ale zawiążą się w kłąb zimowy i teraz zależy od rozwoju sytuacji. Będzie to po prostu już trwały kłąb albo, albo jeszcze się rozluźni, no bo, bo nieraz jeszcze może będzie złota polska jesień. Może to tylko taki wybryk. W tej chwili lało od wczoraj prawie bez przerwy, a w tej chwili tak jakby chciało wyjrzeć nam słońce. No to <laughs> już po prostu poprzednio pisałem Adido pomidory za kabaretem starszych panów. Natomiast no jeszcze, jeszcze, jeszcze można się cieszyć <laughs> przez chwilę. No i to by było na tyle. Obrywam. Myślę, że będzie tego z ostatnie może czterdzieści kilo jeszcze do pięćdziesięciu z zielonymi. No i także jeszcze trochę chwilę będziemy się cieszyć naszymi pysznymi pomidorami. No mieliśmy w tym roku piękne zbiory. Bardzo dużo żeśmy rozdali. Mnóstwo ludzi się ucieszyło. I rodzina, i znajomi. Mam satysfakcję. No, na emeryturze <laughs> znalazłem sobie oprócz pszczół jeszcze zajęcie, tym bardziej, że to jest w mojej pasiece. Tam buduję swoje, o, swój, swój taki, taką pracownię pasieczno-namiotową cztery na cztery na palach. <laughs> Grażyna się śmieje, że się pewno tam wyprowadzę. A już, już jest stan zamknięty, surowy. Powoli tam przenoszę pewne sprzęty, rzeczy. No fajno będzie, fajno będzie. Takie to proste, ale no pszczoły bez ruchu zawiązały się w kłąb. Rykowisko w pełni. Co noc słychać, a już nawet w dzień dzisiaj słyszałem ryczenie byków. Tutaj są stare jabłonie, także jelenie schodzą się popaść. Także rykowisko mamy prawie pod domem. Z tyłu rysianka w chmurach za namiotem. Popatrzcie sobie jeszcze ostatni raz na pomidory na krzakach, bo je obrywam. Do usłyszenia. No jeśli chodzi o, o namiot, to na pewno dopiero na wiosnę.
Trzymajcie się zdrowo, wasz leśnik w Beskidach. Przezimujcie dobrze, <laughs> nie tylko pszczoły, ale i wy, bo zima będzie trudna. Wiadomo, co się dzieje w energetyce, wiadomo, co się dzieje z opałem, co się dzieje z peletem, co się dzieje z ekogroszkiem. No ale to już trudności obiektywne i nie mamy na to wpływu. Wojna. Musimy przeżyć jakoś to, tą wojnę. Trzymajcie się zdrowo. Do usłyszenia. Wasz szczęśliwy emeryt, leśnik w Beskidach, Andrzej Risler. Hej!